Serdecznie Was witamy, wszystkich witamy na już siedemnastych otwartych mistrzostwach Drawna w grzybobraniu. No nie, nie jakieś grzybobranie, tylko otwarte mistrzostwa. I cieszymy się, że przyjechaliście. Są osoby indywidualne, zebraliście się grupami. Jest już od wielu, wielu lat reprezentacja Urzędu Wojewódzkiego. Bardzo serdecznie Was witamy. Gdzie jesteście? Pokazać się, pokazać ręce. Jest też reprezentacja Starostwa Powiatowego. Bardzo serdecznie witamy. O, tu jest reprezentant, tu jest, a pozostałe... O, tak, ale to jest reprezentant również e, naszego Z O Z u. Bardzo Was serdecznie witamy. E, Cieszymy się, że przyjeżdżacie tutaj. W ten sposób e, organizatorzy chcieli rozszerzyć ten e, sezon turystyczny, bo przecież e, lasy są obszerne. siedemdziesiąt procent naszej gminy to właśnie lasy i w różnych miejscach można te grzyby zbierać. Tutaj jest fajne miejsce, tutaj przyjeżdżamy od samego początku. Tutaj jakby się ktoś zgubił, to wyjdzie koło Wałcza. Ja jeszcze raz was witam, życzę miłego grzybobrania. Zorganizowaliśmy tutaj wiele konkursów, o których za, za chwilę prezes powie. Na pewno będzie fajna zabawa i to gwarantujemy.
Ja chcę poinformować, że ta impreza, która organizowana jest wspólnie z burmistrzem Drawna przez Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Drawieńskiej, jest y, współorganizowana przez Nadleśnictwo Drawno, Nadleśnictwo Głusko, y, Bibliotekę Publiczną w Drawnie, Drawieński Ośrodek Kultury, y, a puchar na y, najładniejszego, najdorodniejszego grzyba ufundował wojewoda zachodniopomorski. To taką informację. Zawsze na, przy tym zbieraniu mamy różne konkursy. Pierwszy to jest na największą liczbę zebranych, ilość zebranych grzybów. Tu wagę mamy, zważymy. Drugie to, jak już wspomniałem, najdorodniejszy grzyb. Dalej będzie konkurs wiedzy o grzybach i grzybobraniu. Tu pracownik nadleśnictwa to przeprowadzi. Mamy też również konkurs kulinarny, o którym tam informowaliśmy na naszych stronach. Dla młodzieży za najpiękniejszego muchomora czerwonego. On nie jest chyba pod ochroną, także można go tam jednego czy dwa zebrać. Zaczynamy od teraz, dwunastej zbiórka tutaj.
Mili Państwo, jeszcze mamy ważną informację, bo oprócz tych konkursów, o których tutaj wspomniał pan prezes, jeszcze Będą konkursy, które, w których ufundował nagrody, puchary mistrz Polski w grzybobraniu, pan Mariusz Pomorski, który nas tu odwiedza już od wielu lat i yy, tak, znamy go. <laughs> Bardzo serdecznie witam wszystkich, którzy mnie słuchają. Dzisiaj u nas w Drawnie jest coroczne ważne wydarzenie, mianowicie już siedemnaste, siedemnaste Otwarte Mistrzostwa Drawna w Grzybobraniu. Tak górnolotnie to nazwaliśmy, żeby uświadomić, że to nie tylko grzybobranie, ale i rywalizacja i świetna zabawa. Przy tej okazji organizujemy wiele konkursów, no oczywiście na najpiękniejszy okaz grzybów, na najwięcej zebranych grzybów, ale będzie również jak co roku Konkurs wiedzy o grzybach. Nadleśnictwo Drawno również przygotuje konkurs wiedzy o lesie, o tym środowisku. Mamy naprawdę dużo, dużą ofertę dla tych wszystkich, którzy przyjechali. No, przyjechało około sto osób i jestem przekonany, że dobrze będą się bawić. Ile grzybów nazbierają, a to jest niewiadoma. Ja jestem przekonany, że jednak będzie sporo tych grzybów. A i pogoda nawet jest sprzyjająca, bo rano padał deszcz, wczoraj padał deszcz, a w tej chwili rozpogodziło się, za chwilę jeszcze wyjdzie słońce. Jestem o tym przekonany, także impreza zapowiada się bardzo dobrze. My oczywiście jako organizatorzy zapewniamy tutaj posiłek, nagrody. Jest też bardzo ciekawy konkurs potraw z udziałem grzybów. To jest też już historia, już tradycja. Panie wcześniej przygotowują, najwyżej teraz podgrzeją i będą naprawdę pyszne dania. Będziemy mogli ich spróbować i ocenić, a oczywiście nagrodzić. Także tylko przyjeżdżać do Drawna, bo o to nam chodziło, żeby pokazać nasze walory, piękne lasy, lasy pełne grzybów. Przyjeżdżajcie do Drawna, bawcie się, zbierajcie grzyby i to wszystko ku zadowoleniu tych, którzy do nas przyjadą. Dziękuję bardzo.
Dzisiaj w lesie ludzi tłum, to grzyby wielki szum. Każdy grzybiarz koszyk ma i o czystość w lesie dba. Smardze, kanie i podgrzybki, kurki, gąski i prawdziwki. Innych grzybów nie zbieramy, bo po prostu ich nie znamy.
W lesie wąska dróżka, z mchu wystaje nóżka. To jest raj dla grzybiarzy, każdemu się taki marzy. Borowiki i maślaki też tu są, bo pod jodłą jest ich dom. Podgrzybki, kurki i kozaki dopełniają grzyba, grzybiarza smaki. Każdy z nich dobrze wie, że z blaszkami lepiej nie.
Za gościnę dziękujemy. Organizatorom gratulujemy. Byście o nas pamiętali i zawsze nas zapraszali. Dziękuję.
Na trzecim miejscu Mateusz Wolak.
Największą ilość zebranych grzybów.
To proszę przekazać serdeczne gratulacje. Mili Państwo, drugie miejsce, uwaga, uwaga, drugie miejsce e, Jarosław Łukaszewicz.
Panie Jarosławie. No i co, wiecie już, kto zajął pierwsze miejsce w tym konkursie? <laughs> Izabela Rębiałkowska. <laughs> Brawo, Iza. W konkursie na najwyższy grzyb yy, laur zdobyła Zosia Augustyniewicz. Największą rodzinkę grzybową w tej kategorii yy, zwycięzcą była pani Maria Łysakowska. Bardzo dziękujemy za waszą obecność. Widzimy po uśmiechach waszych, że dobrze się bawiliście. Dziękuję organizatorom, Towarzystwu Przyjaciół Ziemi Drawieńskiej i tym, którzy wspierali tę inicjatywę, chociażby pani starosta i wielu innych. Poprosimy o zabranie głosu.
Mm. Panie burmistrzu, ja chciałam w pierwszych słowach podziękować. Podziękować, że mogę tutaj być już po raz któryś. E, niesamowita atmosfera, którą tworzycie przy tej e, imprezie, przy tym wydarzeniu. E, widzę tę energię i waszą, e, organizatorów wszystkich, którzy się w, te, w to wydarzenie włączają. No i chciałabym bardzo serdecznie podziękować, panie burmistrzu. Brawami chyba. Za wytworzenie tego wydarzenia i tą wspaniałą atmosferę. No właśnie, te podziękowania to są chyba wyrazem tego, że w przyszłym roku znowu się tutaj chcemy spotkać, panie burmistrzu. E, więc dołożymy wszelkich starań, aby w przyszłym roku tutaj znowu się spotkać. Brawo! <laughs> Dzisiaj państwu życzę wspaniałej zabawy, bo przypuszczam, że to się jeszcze nie kończy. O i właśnie, i do zobaczenia za rok.
No to nic nam nie pozostaje, tylko powiedzieć, że zapraszamy za rok wspólnie z Towarzystwem Przyjaciół Ziemi Drawieńskiej.